Od maja 2022 roku w zadaniach przestrzennych pojawiła się nowa opcja w menu Fragment, mianowicie sposób wyboru, tak zwany wybór 3D. Na czym to polega? Wybieramy trzy węzły, oczywiście nie leżące na jednej prostej. I wtedy mamy taką płaszczyznę, która rozdziela nasz model na dwie części. Wyróżnioną i niewyróżnioną. I teraz możemy zrobić coś takiego. Ta część wyróżniona, możemy ją zostawić lub usunąć. Jeżeli ją zostawimy, to proszę bardzo, mamy coś takiego. Natomiast i tę operację możemy, proszę Państwa, powtarzać. No i teraz na przykład ją usuniemy. No i zostanie nam tylko ta część. Możemy to powielać tak długo, aż się w końcu nam skończy nasz model. Jeszcze jedna jest możliwość, że ten fragment nie musi być określony w całości węzłami siatki. Teraz jeżeli klikniemy, to możemy wpisać współrzędne węzła przyrostowo, na przykład w ten sposób i mamy znowuż, proszę Państwa, usuwamy i zostaje nam coś takiego. Ta opcja działa również w zadaniach wynikach. Pokażę to na przypadku kopuły, bo kopuła jest przede wszystkim układem prętowo-powłokowym, no więc również będzie działało to w tym wypadku. No jak to wygląda tutaj? Wybór 3D, wybieramy trzy dowolne węzły nie leżące na jednej prostej. No i możemy sobie zostawić, możemy obciąć, usuwamy i zostaje nam tylko ta dolna część. Także opcja działa w takim zakresie.